Zielona Szafa powstała na skutek zapotrzebowania mieszkańców i naszych obserwacji z akcji pilotażowych na terenie miasta Ostródy i innych gmin związku. Zaobserwowaliśmy, że mieszkańcy oddają jako odpad nowe ubrania z metkami, niezniszczone, które z powodzeniem mogłyby zostać wykorzystane przez innych mieszkańców. W tym celu powstała Zielona Szafa. Każdy, kto jest zainteresowany, może przynieść odzież w dobrym stanie, a także każdy nieodpłatnie skorzystać, wziąć coś dla siebie. Przede wszystkim nie przyjmujemy bielizny, nie przyjmujemy obuwia. Odzież powinna być w dobrym stanie, nadająca się do ponownego użycia. Każdy może przynieść taką ilość ubrań, jaka mu odpowiada. Ograniczenia wynikają wyłącznie ze stanu, w jakim znajduje się odzież. Zielona Szafa czynna jest od 10 do godziny 14, od poniedziałku do piątku. Biorąc pod uwagę zainteresowanie, jakim cieszy się obecnie Zielona Szafa, planujemy wydłużenie godzin pracy Zielonej Szafy, a także wyjdziemy naprzeciwko mieszkańcom i pewnie otworzymy w którąś sobotę. Zapraszamy do Zielonej Szafy.